Niby jeden kraj, ale jednak dwa światy. Najdłuższe ruchome schody na świecie. Obowiązkowa pozycja, którą trzeba zobaczyć podczas wizyty w Alei Gwiazd. Pierwsze wrażenia z Hongkongu mega, mega na plus, a to głównie dlatego, że przyleciałem tutaj bezpośrednio z Chin, z Shenzhen. Pierwszy raz wylądowaliśmy w Hongkongu, potem był Shenzhen. Z tego Hongkongu w zasadzie nie było. A dlaczego aż tak pozytywnie? <clears throat> Normalnie byście tego nie docenili, czyli na przykład to, że ludzie po prostu mówią chociaż coś tam po angielsku, że łatwo znaleźć stosunkowo kogoś, kto pomoże wam biegle mówiąc po angielsku, że w sklepach można zapłacić kartą, że za metro zapłacicie kartą. Takie niby drobiazgi, które są w zasadzie w większości krajów nawet azjatyckich, w takim Wietnamie, z którego w zasadzie tutaj się udałem, było to normalne. Jednak w Chinach totalnie nie. Kartą nie zapłacicie nawet w Maku. Wszędzie trzeba mieć tą aplikację. Ludzie po angielsku to nikt praktycznie nic nie mówi, a jak się go pytacie o cenę, to on nie pokaże nawet na palcach, tylko i mega, mega, mega ciężko. Tutaj bardzo wygodnie. Wchodząc do metra, kolei, po prostu możemy odbić swoją kartę Visa normalnie, nawet w Apple Pay, Google Pay. Odbijamy na wejściu, na wyjściu i wszystko gra. Kolejna kwestia to brak cenzury. To, o czym wspominałem wam w Chinach, jest naprawdę upierdliwe, kiedy nie możecie odpalić tłumacza, nie działają mapy. Jest to naprawdę ciężkie, żeby się tam poruszać i cokolwiek zorganizować. Tutaj kupujecie kartę SIM. Ja kupiłem 20 giga niby z nielimitowanymi danymi na miesiąc za chyba 27 zł w 7-Eleven. Niby jeden kraj, ale jednak dwa światy. To, co jeszcze rzuciło mi się mocno w oczy, ale nie jest tak jakby bezpośrednio odczuwalne, to bardzo mocno rozwinięty system monitoringu. W Chinach, jakby Chinach, wszędzie jest mnóstwo kamer. Zobaczcie, tutaj przechodzimy jakimś, tam jest dworzec, stacja metra i tak dalej. Tu są galerie handlowe i nigdzie tu dookoła nie ma chyba żadnej kamery, no albo są bardzo mocno ukryte. W Chinach to na każdych schodach ruchomych jest kamera w jedną, w drugą. Na każdej klatce takiej łączącej schody jest też co najmniej jedna taka obrotowa kamera i jeszcze po kilka w każdą stronę. Także czuć wyraźnie tą obecność wielkiego brata, który nas kontroluje. O, tu chyba jest jedna pilnująca tylko tych drzwi. Tutaj mamy właśnie piękny obraz nowoczesnego Hongkongu, a tutaj jak nam autobus odsłoni za kilka sekund, zobaczymy wcześniejszy, dawny Hongkong. Gdzieś tam z tyłu również tam się te bloki wyłaniają. Warto zwrócić uwagę na nowy model taksówek. Tu widzimy klasyczną, tam też właśnie przejeżdża i tu jedzie kolejna. Jest ich naprawdę dużo, ale między właśnie klasyczne taksówki pojawiają się również nowsze, zachowując klasyczny czarno-biały, przepraszam, <laughs> czerwono-biały kolor. Dobra, zameldowałem się już w hotelu. Chyba jest to bardzo turystyczne miejsce i specyficzne chyba mocno, ponieważ jest tam dużo Hindusów. O dziwo są dość cicho.
Ale tylko wyszedłem dosłownie z budynku na ulicę i już dostałem propozycję od kilku panów, każdy po kolei. Trochę białego, trochę zielonego, co dusza zapragnie. No, to jest zdecydowanie bardzo turystyczne miejsce, <laughs> chociażby właśnie widząc po tym tutaj, że co krok, co kawałek zachęca ktoś na light show, mówiąc coś tak normalnie. <laughs> Czyli pokaz świateł. Oczywiście tylko dzisiaj można go zobaczyć, bo jutro już będzie padało, więc się nic nie zobaczy. Pomimo tego, że będziemy tutaj 3 dni, to później też się tego nie zobaczy, można tylko dzisiaj zobaczyć. To jest jedyna taka okazja. No ale cóż, zaryzykujemy i spróbujemy zobaczyć ten pokaz świateł bez kupowania biletów na motorówkę i po prostu sobie popatrzeć na to stąd albo z jakiegoś innego dogodnego miejsca. No powiem tak, jak chodzi o to show. Uważam, że za darmo to uczciwa cena. <laughs> Jak miał dać 50 czy 100 zł za rejs, pomijając chorobę lokomocyjną, nie uważam, żeby był tam jakoś super lepszy widok. Może tu do góry, bo tam można również wejść, by to wyglądało nieco inaczej, ponieważ widziałem, że były jakieś światła rzucane i może któryś z bloków po naszej stronie też by się świecił, ale żeby za to płacić, uważam, że totalnie z mojej perspektywy nie warto. O, tu widać, pan się przygotował profesjonalnie do robienia zdjęć i nagrywania filmu. <laughs> Zajął miejsce co najmniej dla 5 osób, ale to jakie wideo będzie na Insta. Uuu. A, i gdyby ktoś z was szukał tego miejsca, to to jest zaraz koło tutaj tego zegara kolejowego, tak można go chyba nazwać, Railway Clock. To wszystko jest kolejka do windy. Masakra, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. A dzisiejszy dzień w Hongkongu zaczynamy od Alei Gwiazd. Wczoraj wieczorem byliśmy tutaj na pokazie. Właśnie było widać tą okolicę, którą tutaj widzicie. Te wieżowce, tutaj odbywał się cały pokaz świateł. Dzisiaj idziemy właśnie na Aleję Gwiazd, którą rozpoczyna tamta figura. Lecimy tutaj prosto. Następnie dzisiaj będziemy zwiedzać cały Hongkong, a dokładniej wyspę Hongkong, czyli to, co widzimy tutaj po drugiej stronie. No jest mój dawny idol dzieciństwa, Jackie Chan. Jak jeszcze trenowałem taekwondo, to był dla mnie taki idol. Wszystkie filmy z Jackie Chanem. Zawsze chciałem skakać tak jak on. <laughs> Skoro już tu jestem, to przymierzę dłoń. No, kciuk trochę wystaje. Tutaj trochę ciasno w palce. A te mam trochę dłuższe. No, zdecydowanie jesteśmy gwiazdami innego formatu.
Przemieszczając się przez Aleję Gwiazd, grzechem byłoby nie wspomnieć, jakie gwiazdy tutaj powstały i jak wielki wpływ na kino akcji, jakie znamy, miał właśnie Hongkong. W latach 80. i 90. był to trzeci największy producent filmów na świecie, zaraz po Hollywood i Bollywood. No oczywiście później się to troszeczkę zmieniło. No, bilet na prom kupuje się tutaj tak wygodnie, wystarczy kliknąć, ile biletów potrzebujemy, odbić kartę i załatwione. O, ale nieźle buja stateczkiem. No to jesteśmy już na wyspie Hongkong. Przeprawa promem trwała około 5 minut i kosztowała 5 hongkońskich dolarów, więc jakieś 2,50. W Hongkongu również nie można przejść obojętnie obok budek telefonicznych, które są częstym widokiem i elementem charakterystycznym tego miasta. I piętrowe tramwaje to również charakterystyczny element Hongkongu. Oczywiście takim również się później przejedziemy. Zanim jednak wejdziemy do kolejnego punktu naszego programu zwiedzania Hongkongu, kilka słów o samym mieście, kraju w kraju, no ustroju, można było tak powiedzieć. Został on wynajęty przez Brytyjczyków, zajęty, później wynajęty na okres 99 lat. W tym momencie zostało jeszcze 25 lat niezależnego Hongkongu i w tym momencie jest on w takim systemie jeden kraj, dwa ustroje, dwa systemy. Działa to w taki sposób, że teoretycznie są to Chiny, dominują tutaj oczywiście Chińczycy, jednak są znaczące różnice. Po pierwsze, bardzo dużo ludzi mówi tutaj po angielsku. Bez problemu znajdziecie kogoś, kto wam wytłumaczy, jak gdzieś dojść bardzo dobrym angielskim. W sklepie większość osób chociaż rozumie mniej więcej, o co wam chodzi, więc jak wam nie odpowie, to chociaż może wam pokazać, jak gdzieś dojść. Druga rzecz, która się niesamowicie rzuca w oczy, jest bardzo odczuwalna, to wjazd. Do Hongkongu wjeżdżamy cześć. Mniej więcej jak na Cypr. Do Chin z kolei, no już trzeba wypełnić jakiś druczek, może być więcej pytań, coś w tym stylu. Nie jest to oczywiście trudne, nie trzeba mieć wizy jak do Wietnamu czy Indii, no ale jest to powiedzmy ciut bardziej zaawansowane. I trzecie, to co zdecydowanie jest najbardziej odczuwalne, to cenzura. <clears throat> W Chinach nie działają wszystkie usługi Google, między innymi mapy, tłumacz, oczywiście YouTube, Gmail i tak dalej.
Ciężko jest w jakiś sposób taki normalny tam potem nawigować. Nie działają inne media społecznościowe, więc ciężko jest się skontaktować z kimś nawet z rodziny przez WhatsAppa czy cokolwiek takiego. Tutaj praktycznie nie ma takich ograniczeń. Jedyne, co jest ocenzurowane, co zauważyłem w tym momencie, to ChatGPT. Jest to bardzo przydatne narzędzie, jak jesteśmy w podróży, bo możemy pokazać na przykład, o, właśnie dotarliśmy do kolejnego punktu, katedra Świętego Jana. No Jan musiał się pojawić przy takiej katedrze. Jest ona po prostu po drodze do kolejnych naszych miejsc odwiedzenia, tak więc mogliśmy się tutaj przejść obok niej. Nie będziemy wchodzić do środka, bo no, z zewnątrz po prostu jest ok, nie jest jakaś super ani wielka, ani imponująca, więc tylko przechodzimy obok. Wracając do opowieści o Hongkongu. Zamiast czatu GPT możecie użyć innych narzędzi AI. Oczywiście DeepSeek nie jest w ogóle cenzurowany, no bo to chińskie narzędzie, ale na przykład możecie użyć Groka, który również ma funkcje głosowe w aplikacji, również ma kamerę, więc tak samo jak w czat GPT możecie mu pokazać, co to jest za budynek. Oczywiście dać jakieś wskazówki, że jestem w Hongkongu i tak dalej, albo powiedzieć, że to jest właśnie katedra Świętego Jana, czy możesz powiedzieć kilka słów więcej historii, jakichś innych elementów na temat tego miejsca. No i macie przewodnika w zasadzie za darmo. Grok ma znacznie większe limity niż czat GPT, tak swoją drogą. Kolejna wyraźnie zauważalna różnica to turyści. Tutaj jest ich dużo, jak w zasadzie w turystycznym miejscu. W Chinach, w Shenzhen praktycznie w ogóle nikogo nie ma. Trzeba dotrzeć do bardzo turystycznego miejsca, żeby zobaczyć kogokolwiek innego niż Chińczyka. No i wchodzimy do parku. Podobno jest to świetne miejsce, gdzie można zobaczyć między innymi motyle latające luzem, totalnie na żywo gdzieś tutaj. Motyle latające luzem. <laughs> Ciekawe, czy widział ktoś kiedyś motyla latającego na uprzęży. I zamykając temat faktów o Hongkongu, jest to około 200 wysp. Najważniejsze, co trzeba zapamiętać, to jest jeden kraj, czyli jakby Chiny, ale inny system podatkowy, cenzuralny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ekstra. Jest wejście. Są na pewno ptaki, już je słychać. Czy są motylki, to za moment się okaże. No, drzwi pokazują, że powinny być tutaj motyle. Więc najlepsze wejście do takiego ogrodu jest darmowe. Zobaczcie, mega ciekawe miejsce. Wszystko jest otoczone taką siatką oczywiście, żeby te motyle, no i ptaszki nie uciekły, bo podobno są tutaj również dzikie, nietypowe okazy gatunków ptaków. <laughs> Ja się na ptakach nie znam, więc będę się wspierał sztuczną inteligencją. O, już się jakieś odzywa. No i spróbuję Wam coś tutaj pokazać z tego miejsca.
Trochę mi to miejsce przypomina Ekopark w Malezji, Kuala Lumpur, w którym byłem. Również przemieszczało się po takich drewnianych pomostach między koronami drzew. I to był bardziej las deszczowy i trzeba było zapłacić za wejście, a tutaj mamy wejście totalnie za darmo. Sama inicjatywa bardzo mi się podoba, bo można podejść blisko, bardzo blisko natury i ją obserwować z bliska. W zasadzie można powiedzieć, że praktycznie w naturalnym środowisku, bo te ptaszki, zobaczcie, mają tutaj naprawdę bardzo dużo przestrzeni do swobodnego latania. Mają takie karmniki, mają miejsca, gdzie mogą sobie siedzieć, leżeć, odpoczywać. To jest naprawdę wysoko. Pewnie jeden telefon już tam w dole zanurkował. Hongkong też jest znacznie droższy niż Chiny. To nie jest sklep w bardzo turystycznym miejscu. Zobaczcie, jakie są ceny. To wszystko możecie zrobić mniej więcej na pół, tyle wyjdzie wtedy w złotówkach. Przykładowo zwykła woda około 10 zł, to jest jakaś litrowa woda. To jest naprawdę dużo. Dotarliśmy do świątyni taoistycznej. Z zewnątrz nie powala jakoś super detalami. W tle wysokie wieżowce. No to zerknijmy do środka, jak już tu przyszliśmy tak daleko, taka droga została pokonana, to zobaczmy, co tam też jest w środku. No proszę, jest nawet automat na kadzidełka. A to są te lampiony. Może je kojarzycie z odcinka o Hojan, gdzie miały one unosić właśnie, o, leci popiół, unosić woń do góry, lecieć właśnie w stronę nieba, aby życzenia bardziej się spełniły. To jest miks kultury portugalskiej i chińskiej, ponieważ jest to tarta jak z Portugalii, a jednak jest to bardziej z jajkiem, czyli trochę wytrawniej będzie po chińsku. A tutaj są właśnie najdłuższe ruchome schody na świecie. Mają ponad 800 metrów długości. Zaraz na nie wskoczymy i powiem wam coś więcej na ten temat. Te zostały zbudowane z powodu Trudności w przemieszczaniu się, ponieważ jest to bardzo teren górzysty, a tak znacząco szybko można się przemieszczać właśnie na przykład do pracy. Dlatego mieszkańcy Hongkongu mogą bardzo szybko nimi dotrzeć właśnie w wskazane miejsce i co ciekawe, w ciągu dnia ułożenie tych schodów się zmienia, czyli raz jadą właśnie tak jak teraz jedziemy do góry, czyli właśnie żeby ludzie mogli dojechać do pracy, a później pod wieczór będą te schody, a w zasadzie ruchoma podłoga, bo to nie są schody tak naprawdę, tylko ruchoma podłoga, będą jechały w dół. Oczywiście obok jest również alternatywa, jeśli woli ktoś poćwiczyć jednak swoje nogi nieco bardziej. Ciekawe też jest to, że w Hongkongu, w metrze, w którym właśnie jestem, nie ma żadnych kontroli bezpieczeństwa. Po prostu się wchodzi i tyle. W Shenzhen, w Chinach trzeba widać wszystko do kontroli i tak dalej. Sprawdzają picie nawet, czy to jest woda, więc to o wiele łatwiej. Jesteśmy właśnie w miejscu, które stało się symbolem Hongkongu. Jest to bardzo ciasne osiedle, zabudowanie, które, tak jak widzicie, jest teraz tutaj za mną dookoła. I miało ono początkowo być miejscem do zamieszkania dla robotników. Początkowo mieli mieszkać tutaj robotnicy, jednak później zyskało ono ogromną popularność między innymi poprzez film Transformers. Teraz stało się to bardzo instagramowe miejsce, tak jak tutaj można zobaczyć. <laughs> I przyjeżdżają tutaj różni ludzie zrobić sobie fotkę. Bo jest to po prostu ikona tego miasta. No a tu widzicie czemu <laughs> jest jeszcze tutaj siatka. Potwierdzenie tego, że jest to bardzo instagramowe miejsce, no i ludzie po prostu na to włazili. Zakaz filmowania z drona. Całe to osiedle to jest kompleks wielu budynków. Dokładnie, o ile się nie mylę, 5. Nie będę wymieniał ich wszystkich tutaj chińskich nazw, żeby nie kaleczyć waszych uszu i ich języka. Ale po polsku, po angielsku mówiąc, cały ten kompleks też nazywa się Monster Building. Myślę, że jak tak wpiszecie, to znajdziecie całą tą miejscówkę. Przemieszczając się tak po Hongkongu, zdałem sobie sprawę, że nie ma tu nigdzie policji, a przynajmniej na razie jej nie dostrzegłem. Po wyspie Hongkong przemierzyłem w zasadzie zarówno jej wschodnią część, jak i aktualnie zachodnią. Był też właśnie półwysep, z którego wczoraj oglądaliśmy pokaz świateł. I nigdzie nie ma policji, ani jakiejś ochrony. No w sensie ochrona jest, ale to tylko powiedzmy w jakichś tam sklepach. Ale nie ma takiej ochrony policji na ulicy. I co to może oznaczać? No, są dwa rozwiązania na to.
Słyszałem właśnie o tym, jak to jest stosowane na przykład w Egipcie. Jest bezpiecznie, więc nie ma policji, bo po co miała być? Z kolei turyści uważają, że jest bezpiecznie wtedy, kiedy jest policja. No więc musieli tam wysłać tą policję, wojsko i tak dalej. I tu możliwe, że zarówno w Hongkongu, jak i w Chinach jest to tak stosowane lub w Chinach było niebezpiecznie, dlatego ta policja jest. Bo w Chinach wyraźnie da się zauważyć policję, która spaceruje po ulicach, wozy policyjne, które jeżdżą, no nie jakoś nadmiernie, jak w normalnym mieście, również tak jak w Polsce. To, co bardziej przykuło moją uwagę, to na przykład ochroniarz, który spaceruje po metrze, a w zasadzie kilku ochroniarzy, bo oni tak po prostu spacerują w tom i z powrotem, każdy jeszcze ma gaśnicę i tak dalej. Tutaj tego nie ma. Przemieszczając się już też troszeczkę więcej, mogę Wam przy okazji powiedzieć, jak to faktycznie jest z tymi płatnościami kartą. W pierwszym vlogu, pierwsze wrażenia z Hongkongu, mówiłem, że da się płacić kartą. No bo da się płacić kartą, jednak <clears throat> nie wszędzie. W metrze zazwyczaj można to odbić, jednak no nie zawsze. Można kupić bilet w kiosku. Tutaj zazwyczaj można już zapłacić kartą. Można też kupić w kasie i pomimo tego, że jest terminal, to mówią, że nie można zapłacić kartą. No i wtedy warto po prostu mieć gotówkę. W wielu sklepach niby zapłacicie kartą, ale kartą oni mówią, że wtedy po prostu tylko Octopus. Octopus to jest taka ich, można powiedzieć, lokalna portmonetka, która umożliwia właśnie nam przejazdy w metrze, w jakichś innych środkach komunikacji, transportu publicznego, a także płacenie w sklepach, więc jest to według mnie bardzo fajne rozwiązanie. Minusem tego typu rozwiązania może być to, <laughs> że wyrobienie takiej karty, a także wpłacanie, wypłacanie pieniędzy, likwidowanie jej może po prostu wymagać jakichś dodatkowych prowizji. Jak dobrze pamiętam, coś tam trzeba było zapłacić, nie pamiętam ile. No i w przypadku, kiedy tak naprawdę jeden konkretny dzień tylko dzisiaj spędzam w Hongkongu, bo jutro jest plan na Makao, więc tam już jest znowu inna waluta, inne transakcje, więc ta karta znowu by się praktycznie do niczego nie przydała. I w środę co? Lecimy na Filipiny, więc i to wcześnie rano, o 9, więc w zasadzie z hotelu trzeba wyjść gdzieś, nie wiem, o 6. Więc ta karta też się tu praktycznie w ogóle nie przyda. Tak więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie zaobserwuj mój profil teraz, aby nie przegapić przygód, podróży, relacji z Filipin. Również podobno jednym z najważniejszych punktów do odwiedzenia na mapie Hongkongu jest wzgórze Wiktorii. Jest to też oczywiście punkt widokowy. Jednak ja się tam nie udałem z kilku powodów. Po pierwsze, wjazd kolejką na ten moment to jest około 25-30 euro, tak więc 120 zł, coś koło tego. Sporo, nie sporo. No uznałem po prostu, że wolę ten czas poświęcić na jakieś inne atrakcje, mając tylko i wyłącznie jeden dzień. No i właśnie to przejdziemy do drugiego powodu, czyli po prostu widok stamtąd jest na co, no miasto, wieżowce, trochę morza, zatokę i tak dalej. Taki widok wielokrotnie już widziałem w innych miejscach, chociażby ostatnio w Halong Bay, w ikonicznym miejscu północnego Wietnamu, to wydaje mi się, że tamte widoki no, są po prostu ciekawsze niż tutaj troszeczkę tych wieżowców, a takie nieraz będę mógł dostrzec, jeszcze zobaczyć, na pewno chociażby z Filipin. Już apartament jest zarezerwowany. Mówię apartament, bo <laughs> też ciekawe rozwiązanie między hotelem a apartamentem jest praktycznie żadna różnica cenowa, a jeżeli chodzi o standard, to jest ogromna różnica. I wam daję przykład. Hotel, załóżmy na Filipinach, gdybym chciał wynająć taki standardowy pokój dwuosobowy i tak dalej, no to musiałbym liczyć pewnie w Manili 70, 80, 90 zł. No to taki okej, żeby po prostu nie było jakiegoś szału, po prostu żeby było fajnie. Z kolei apartament, powiedzmy z Airbnb, znalazłem za chyba 89, 93 zł, coś koło tego. A jest już wtedy rozwiązanie dwupokojowe zazwyczaj, osobna sypialnia, własna kuchnia, wiadomo, wtedy też lodówka. No i w tym przypadku akurat jest to jeszcze w takim apartamentowcu, gdzie ma być basen, siłownia, super widok na miasto, od razu kolejka, centrum handlowe, także według mnie świetnie. A skoro już przy cenach jesteśmy, to czy Hongkong jest drogi? I tak, i nie. W porównaniu do Chin zdecydowanie. W porównaniu do innych krajów bardziej na południe, takich jak Tajlandia, Wietnam i tak dalej, zdecydowanie również. Chiny są bardzo podobne cenowo. Jeżeli chodzi o porównanie krajów europejskich, to myślę, że trochę taniej, ale drożej. Już mówię, o co chodzi. To, co widzieliście w sklepie chwilę temu, około 8 zł, 9 zł za dwulitrową wodę, no to u nas raczej tyle się płaci w sklepie w bardzo turystycznym miejscu, tak? Gdyby było jakieś w stylu wejście na Giewont, czy przy jakimś zamku, coś w tym stylu, no to z taką ceną można się liczyć, ok, w porządku. Tutaj ta cena jest w każdym sklepie, obojętnie gdzie byśmy nie poszli, więc jest według mnie no dość wysoko za zwykłą wodę. Z kolei jedzenie nie jest jakoś wygórowanie drogie, jest droższe niż w tych innych krajach, ale myślę, że tańsze niż w Polsce. Przykładowo za porcję. Naprawdę spoko jedzenia w jakiejś takiej restauracji, nie że buda uliczna czy coś w tym stylu, tylko restauracyjka, knajpka. No to myślę, że 30-35 zł już na spokojnie można sobie coś naprawdę pożywnego i dobrego zjeść. Świetne miejsce na panele fotowoltaiczne, od razu pod drzewem, żeby oczywiście nie zamokły. Bardzo ciekawie jest skonstruowany ten znak. No zobaczcie, jeżeli by nie patrzeć na ten podpis, no to mamy piesek na zielonym tle. Super, miejsce idealne do zabawy z pieskami, a niżej nie zapraszamy tutaj psów. No moim zdaniem mocno wprowadza w błąd.
To jest podobno jakaś znana świnia, w której trzeba włożyć palce do nosa albo zrobić jakąś minę. Tak, pani. No i powolutku kończymy dzień pełen wrażeń zwiedzania Hongkongu, wyspy Hongkong i pięknych widoków na zatokę, wieżowce i tak dalej. Troszeczkę się dowiedzieliśmy o historii tego miasta. Myślę, że byłoby tu jeszcze sporo fajnych miejsc, które warto by było odwiedzić, no ale mi aktualnie czas na to nie pozwala. Uważam, że jeżeli będziecie w okolicy, to warto tutaj się zatrzymać chociaż na 1 lub 2 dni. No i oczywiście na koniec obowiązkowa pozycja, którą trzeba zobaczyć podczas wizyty w Alei Gwiazd, czyli pozycja Bruce'a Lee z filmu Wejście Smoka. A tutaj jak od Bruce'a Lee tam wejdziecie do góry i przejdziecie tym mostkiem, to traficie na takie miejsce z pomnikami właśnie symbolizujące to, że kiedyś tutaj nagrywało się mnóstwo świetnych filmów. Dzięki za obejrzenie tego filmu, koniecznie zostaw łapkę w górę, jeśli film się podobał i widzimy się już niedługo w odcinku z Makao.